Zaiste nie wie, co to rozkosz ten, kto nigdy nie oddychał słodkim powietrzem Mamity.
Cześć, Anna Packard.
Beth Harmon.
Co to ma niby znaczyć? Myślisz, że możesz mi Willa zabierać bez mojej wiedzy? Nie ma takiej opcji. Albo natychmiast wraca do domu, albo płynę z wami.
Jak to jest być skrybą? Dobrze?
Wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Ich makuruku, eruczene, juczene, miateczabe.
Ktoś, kto ma na to oko ze swojej tajnej bazy, gdzie siedzi na fotelu, głaszcząc kota.
Nigdy już nie ujrzycie blasku słońca! Ha! Ten grobowiec będzie waszym grobowcem! Ha, ha, ha!
No to chyba utknęliśmy.
Mamy trzech gości z rankingiem 1800. Może nawet będzie Beltir. Pozdro cię żywcem. Właśnie dlatego się zgodziłem. Nie miałem wyboru. Wiesz, jaki on jest i do czego jest zdolny.
Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego! Będzie tego!
W czym mogę pomóc? Szukacie kogoś?